Siemane maneczko widzowie, jak wiecie, do Fortnite po 3 latach przerwy powróciło Tilted Towers. Dziś, tak jak obiecałem wam przy zamrożonym Tilted Towers, polecimy na nowe Tilted Towers wraz z moim Discordem, na którego was zapraszam zresztą bardzo serdecznie, bo tam zawsze się wszystko odbywa. Widzowie jak zawsze w tych meczach będą mieli do wygrania kaskę po 100 zł PSC w każdym, ale dla was dzisiaj też coś mam. Piszecie w komentarzu słowo Tilted, zostawiacie łapkę w górę, tak no sporo musi być łapek w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby zawsze być na bieżąco i żebym milion do jutra wbił. No i w sumie to wszystko i macie szansę wygrać 100 zł PSC. Kilka dni wam na to dam, a teraz co? Już chyba nie ma co przedłużać. Nie no jest, bo jeszcze kodzik manoyek trzeba wpisać w sklepie Fortnite, polecam gorąco. A teraz już nie przedłużam. Lećmy na Tilted Towers. No i lecimy pierwszy mecz 100 widzów na Tilted Towers. Powiem wam, nie wierzę, że to się dzieje. Nie byłem tutaj już całkiem sporo czasu i co ciekawe wylądowałem. Nie wiem, czy dobrze, że na dół. O, chyba nie dobrze akurat. Na górę też nie, to może tutaj coś będzie, jakaś broń. Co tu się dzieje? Dajcie broń, proszę! Chciałem powiedzieć, że no, broni nie ma, ale akurat typo na mnie kampił i lagi są przepotworne. Ale do tego się już chyba przyzwyczailiśmy na 100 widzów, co? Ja wam powiem, to był mój drugi raz na tej miejscówce, dzisiaj, bo raz przyleciałem, żeby tylko odkryć tą miejscówkę, ale nic nie grałem, więc nawet już nie pamiętam, gdzie są skrzynki, a gdzie nie ma. Tak czy inaczej, patrząc na przykład na tą budkę, no wspomnienia powracają. Tam niedaleko był wielki zalew. Teraz jest technicznie też jakaś woda, no ale to już nie to samo. Powiem wam, że co przełączam zawodników, to praktycznie każdy gdzieś kampi. No a Kola Poa sobie gra i atakuje. Ty, złoty miał. Mityczne. Okej, czyli oni mogą to wyciągać z tych. Nie wiem, co dzisiaj jest z mówieniem u mnie nie tak. No tak czy inaczej, mityczny karabin w tym momencie, na tym miejscu, może okazać się całkiem pomocny. Zwłaszcza z dachu, jak się strzela. No i już pierwsze, co widzieliśmy. Tutaj widzimy pana Kruka, który musi uciekać z płonącego budynku. No można powiedzieć, że Kruk to taki trochę OG skin, jeżeli chodzi o tą miejscówkę. Powiem wam szczerze, to jest chyba najdziwniejsze 100 widzów, na jakie grałem. Mamy 31 osób do końca, a ja nie widziałem chyba jeszcze z wami żadnego killa. PSQ Smalczyk tutaj sobie siedzi i również kampi, jak każdy inny. No trochę się nie dziwię, ale z drugiej strony, żeby nawet jednego killa nie zobaczyć, a przełączam zawodników cały czas. Uwaga, przyszła strefa. No teraz gracze, którzy są w strefie, muszą z tej strefy wyjść, więc w końcu mam nadzieję jakieś bitki się zaczną, bo naprawdę, przez ile to nagrywa się? 7 minut widzieliśmy jednego killa na mnie, żadnego więcej. O i w końcu przełączyłem w odpowiednim momencie. Pawelo nigdy nie zawodzi. Pawelo z kolejnym killem. Widziałem, że już kilka osób na feedzie zabił, więc dobrze było poczekać. Mamy w końcu pierwszego killa w tej grze, a przypominam, że je 19 osób. Ja byłem gotów, że Tilted Towers to będzie najbardziej zadymiarski odcinek, a się chyba układa, że najbardziej nudny. Poproszę łapkę w górę na pocieszenie, tak? Tutaj chyba też Where is Opór ma jakieś bitki. Ktoś tam z dołu go zahaczał, ma 23 HP, ma aptekę, więc w sumie jestem ciekaw, czemu się nie leczy.
O, Friki! To jeszcze kogoś, nie mam pojęcia, gdzie jesteśmy w tym momencie, ale Friki no trafił raz. Ciekawe, czy będzie chciał więcej się bitkować. Oj, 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 ktoś mu go podmienia i ktoś na daleko. Pawelo! Pawelo po raz kolejny zawodzi i to chyba znowu powinna być akcja strzelanie. No na biało tam kolega był. Ojoj, teraz to już totalnie jest na biało. Całe Tilted Towers poza strefą. Zostało 13 osób. Pawelo nie ma największej ilości leczenia. Jestem ciekaw, co teraz się będzie działo. Ten mecz przez to, jak długo się rozkręcał, teraz robi się całkiem ciekawy. Where Opór ma jedną aptekę i 4 bandaże. W tym momencie to wydaje się być całkiem sporą i sensowną ilością. No ale ma 0 HP praktycznie, to też trzeba wziąć to pod uwagę. A Pawelo znalazł kolejny spray i ma fulla, więc w tym momencie z ludzi, których mi gra pokazuje, Pawelo leczenia ma najwięcej, a do tego zrobił dla nas najwięcej killi, więc bardzo dobra robota. Ale w domku Pawelo ktoś jest i Pawelo ma bitki. Raz tylko trafił. Pytanie, czy będzie chciał dalej ryzykować kolega z dołu? No tak, próbuję go podmieniać. Dziwne, że Pawelo nie chciał mu chociaż daszka podmienić. No nie, nie chciał. A tym graczem jest Kebab Siujon, dlatego jest taki <laughs> agresywny, bo miał 15 HP i 0 leczenia. Pawelo kolejnego killa na swoje konto dopisuje. No w końcu zaczyna coś się dziać. Kapi, jak widać, ma potężne bronie. Ma też rybki, ma też wędkę. Jest jedną z niewielu ludzi, którzy w ogóle łowi w tym momencie, więc on jeszcze może jako tako dłużej trochę przeżyć. Co prawda ma tylko 2 na rybki, no ale na jakiś czas mu to starczy. Tutaj aż 15 bandaży, to całkiem sporo, ale tutaj jest kolejny gracz z wędką. To znaczy był, bo przecinek Effendi go dojechał. On nie miał żadnego leczenia. Przecinku Effendi, tam masz wędkę. Ale on nie chce chyba łowić. O, chyba zobaczymy kolejnego killa. <laughs> No prawie. Kapi na ostatnim HP próbował kogoś pokonać. Prawdopodobnie przecinka. No nie wyszło to za dobrze. Pawelo w tym momencie sobie obserwuje wszystkich z daleka. Oni się tam pewnie wykończą, to tylko dwie osoby poza nimi zostały. No jedna z nich się właśnie rozsypała, a Pawelo ma jeszcze dwie apteki, więc Pawelo na spokojnie, prawdopodobnie tutaj na górze będzie mógł sobie siedzieć. Drugą osobą, która żyje, to anonimowy gracz, ale on ma tylko 3 bandaże, więc raczej wiemy już, co się stanie. Tak więc, moi drodzy, tak jak mówiłem, Pawelo wygrywa pierwszą grę. Ja oczywiście sprawdzę powtórkę, no i jeżeli dobrze wszystko, to zaprosimy go do lobby.
Pozdrawiam Matiefa i zapraszam na mojego YouTube'a Pawelo i na Twittera Pawelo Podłoga.
Wszystkie linki znajdziecie w opisie. No i moi drodzy, kolejna próba i tym razem jestem dość szybko, tylko tu nie ma żadnych broni nawet. Jak to jest możliwe? Mam coś? Mam shotgun. Teraz proszę lepiej do mnie tutaj nie pod... Ty, tu ktoś był? W ogóle wygląda na to, że chyba, że ktoś jest na górze, to jak nie, to ja mam cały domek dla siebie. I mam dużo broni. Widzowie, wygrywamy ten mecz jednak. Ja się bardzo cieszę, tylko że ja jakoś słuchawki ustawiłem cicho i nic kompletnie nie słyszę. O, mam już pierwszego tutaj nieszczęśliwca. Raksonek, pozdrawiam. Tam też ktoś do kogoś strzela, ale go obiłem. Co mi tam bijesz do typów? To moje miejscowa jest. Ty, bo tutaj ktoś był w moim domku. Ja wyszedłem z myślą, że ktoś jest na zewnątrz. A to ktoś jest gdzieś tu i ma shotgun chyba.
O, jest! Ha! Cyber YouTube, pozdrawiam gorąco. No i co, w tym momencie wygląda na to, że ja już prawie całkowicie przejąłem ten domek. Ja już naprawdę bardzo dawno nie wygrałem. Kebab siu! <laughs> Czemu są snajperki w tej grze komputerowej? Ja już byłem taki przeszczęśliwy, że w końcu jakieś dymy na Tilted Towers, w końcu się coś dzieje. No i wyrwałem snajpę ze 100. Ale powiem wam szczerze, to, że miałem cały domek dla siebie, to naprawdę... O Jezu, kebab siu, no tak już niewiele brakuje. Brawo! Pokonał 2 kile ze snajpy. No i bardzo dobra robota. No i co? Powtórka z rozrywki. Ja znowu tutaj próbuję przeskakiwać pomiędzy graczami i kompletnie, jak sami zresztą widzicie, no nie za dużo się dzieje. O, tutaj ktoś do kogoś strzela. Widzimy już oponenta tam w przyczepie, naczepie. Czy anonimowemu się uda zbiec? Oto jest pytanie. No na strzała jest, wystarczy, że ktoś go tylko trafi. Ale na razie się nie zanosi. Jeszcze 50 osób aż. Więc naprawdę wolno to idzie, jak sami widzicie. O, <laughs> tego pana, powiem wam szczerze, jeżeli to prawdziwe oczywiście, to się nie spodziewałem, pan Smartesky. Ja już widzę pewien problem, bo tam już chyba była linia, że nie można wychodzić na trawę, więc Smartesky jesteś oficjalnie zbanowany z tego turnieju. <laughs> No ale jestem ciekaw, jak panu Smartesky pójdzie w dzisiejszym turnieju, tylko on chyba nie wie, że go obserwuje, bo strasznie daleko wychodzi. Where is Opór, którego też ostatnio bardzo, bardzo często widujemy, ma naprawdę niesamowite bronie i siedzi gdzieś pod ziemią w ogóle. Zobaczcie, ja nie wiem, gdzie on jest, ale wygląda dość bezpiecznie ta miejscówka. Kajuś Siu dostaje dymy, więc w końcu widzimy jakieś fajty. I tutaj dużo osób z klanu Siu, jak widzimy. Grzybki podjada, ale ktoś jest bardzo agresywny. No i proszę, chcę zobaczyć w końcu jakiegoś killa, chcę zobaczyć cokolwiek w tej grze komputerowej. I mamy akcję! No, całe szczęście, znaczy nie wiem, czy w sumie jest całe szczęście, ale Twitch KPFN dał sobie radę. Po raz kolejny gra mitycznymi rzeczami i egzotycznymi nawet, więc no potężny ekwipunek. Ja ogólnie nie wiem o co... A, co się odwaliło? Ja mówię, co to są za dziwne dźwięki? Moi drodzy, w samym sercu Tilted Towers na 100 widzów na tornado <laughs> się odpaliło. No tego powiem wam szczerze, totalnie nie przewidziałem. I po pierwszym meczu, w którym nie było zbyt ciekawie, no to powoduje, że raczej <laughs> będzie naprawdę fajnie. No i mamy tornado na Tilted Towers na 100 widzów na. No ale niestety Fortnite jako następny i poprzedni gracz nie pokazuje mi w tym momencie zbyt dużo graczy. Wszyscy oni siedzą raczej w zamknięciu. W sumie to gra mi tylko dwóch graczy obecnie pozwala obserwować, więc miejmy nadzieję na trochę większe dymy. Chociaż to, że jesteśmy w strefie, wcale nie pomaga temu. Gra w końcu się zlitowała i możemy oglądać też innych graczy. Co ciekawe, strefa poszła z Tilted Towers jeszcze na tylko odrobinie. Pod koniec jest, a tutaj Skibi ma naprawdę duże problemy, bo ktoś egzotyczną snajperką próbuje go dojechać. Pytanie tylko, co teraz zrobi, bo raczej w strefie zostawać, no nie wiem, czy jest większy sens. Uj, w sumie kolega miał tu całkiem sporo leczenia.
Przeżył dosłownie na praktycznie nie przeżył. No powiem wam, że Skippy naprawdę miał ogromnego pecha. KPFN, a no tą snajperką zrobił mu taką krzywdę. Skippy chciał zostać w strefie, bo miał tam sporo leczenia zachowanego, no ale jak widzimy, niezabudowanie skończyło się całkiem dla niego tragicznie. No i Kapi pędzi do strefy, tam zgaduję dopiero zaczną się dymy, bo na bardzo małym skrawku ziemi tak naprawdę dozwolonej będzie 13 osób, a jedną z tych osób, którego tam akurat nie będzie, jest Pawelo, który nawet ma rękawice Spidermana. Prawdopodobnie zabił jakiegoś oszukistę, ale jeżeli Pawelo wygrałby drugi raz z rzędu, to wydaje mi się, że byłby pierwszą osobą na 100 widzów na, która tego dokonała. Wojtek Ekstra był kilka razy bardzo blisko, no ale jeszcze tego nie zrobił. Pawelo ma jeszcze dwie apteki, dwa bułki, dwie apteki, trzy narybki, tam jeszcze jakieś flopery widzę, no i ma wędkę przede wszystkim, więc to naprawdę może się udać. No tylko jedyny problem to właśnie to miejsce, bo tam jeszcze strefy nie ma, więc oni leczyć się jeszcze tam nie muszą. No dokładnie, taki kebab się może sobie siedzieć, chillować i jeszcze przez 20 sekund nie dostawać obrażeń od strefy. Jestem ciekaw, kto na tym wyjdzie dobrze, a kto na tym wyjdzie nie za dobrze. Oj, tutaj strefowego HGK próbował przejąć Revil, znaczy przejął nawet, ale tu widzimy kolejnego gracza ze Spider-Manem. Pytanie, czy to jest oszukista, czy faktycznie może miał je na przykład w plecaku, znaczy wiecie w czym, pewnie nie wiecie, o co chodzi mi. No w namiocie, tak? Widzimy tutaj jedną z walk Pawelo. To ktoś do Pawelo przyszedł, okej. Ja myślałem, że Pawelo jest... Poczekajcie, no Pawelo przyszedł na tą stronę Tilted. Pawelo przestał łowić po to, żeby tutaj przyjść. Pytanie, czy tyle leczenia mu wystarczy, które tu on tutaj ma? No bronie są naprawdę potężne. 6 narybków i jeden floper. To w tym momencie jedyne leczenie Pawelo. Ja bym chyba został tam i się leczył cały czas. To znaczy łowił cały czas. Poza Pawelo już tylko jeden gracz. Co tu się stało? Revil, który ma jeszcze 150 sprayów i aptekę, czyli Revil w tym momencie jest na lepszej pozycji. Pawelo będzie musiał wyjść i Pawelo będzie musiał spróbować Revila dorwać. A Revil jest na górze. Nie, Revil jest na dole. Okej, czyli w tym momencie Pawelo przegrywa drugi mecz, wygrywa go pan Revil, któremu naprawdę niedużo brakowało. Znaczy Pawelo niedużo brakowało, żeby wygrać dwa mecze z rzędu. Bardzo fajny mecz. Ja oczywiście sprawdzę powtórkę. O, co to był za mecz?
Pozdrawiam na pewno kolegę Oliwiera, który miał słaby ping i nie udało mu się wbić do gierki. I polecam wbić na mój kanał, Revil się nazywa.
Link znajdziecie w opisie. No i moi drodzy, jak widzieliście, było naprawdę super, zwłaszcza drugi mecz. A tutaj macie inne super filmy, polecam wam gorąco nadrobić. Życzę niektórym udanych ferii, innym udanej szkoły. Ja na dzisiaj już nie będę gadał, znikam, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, pa pa!